Się wyświetli, nie? Dobra.
Czy można? Wznawiamy obrady po przerwie. Przechodzimy do siódmego punktu porządku obrad, a mianowicie do interpelacji, zapytań i wniosków. Zanim udzielę radnym głosu, pragnę poinformować, że w okresie międzysesyjnym wpłynęła do biura Rady skarga na działalność burmistrza w związku z brakiem odpowiedzi na pismo z 13 czerwca 2011 roku. Skargę kieruję do właściwej Komisji Wsi, Gospodarki Komunalnej i Bezpieczeństwa celem przeanalizowania sprawy, a odpowiedni referat proszę o przygotowanie odpowiedzi, tak? I odpowiedniej uchwały w związku z tym, bo rozstrzygnięcie musi być w postaci uchwały, w drodze uchwały. Druga sprawa to Wojewódzki Sąd Administracyjny przesłał odpis wyroku w sprawie skargi Agencji Nieruchomości Rolnej na uchwałę Rady Miasta. Pan mecenas przygotowuje odwołanie od tej decyzji sądu. I trzecia sprawa, Lekkoatletyczny Klub Sportowy Zantyr tradycyjnie zwrócił się z prośbą o dofinansowanie biegu na 3 maja, biegu Solidarności. Tradycyjnie 300 zł zadeklarowałem przekazanie na nagrody.
Jaka była odpowiedź tego sądu? Jaki wyrok był?
Jest negatywna dla nas. Dla nas negatywna i odwołujemy się, tak. I proszę teraz już radnych o stawianie pytań, żebym nie zapomniał jeszcze. Nie wszyscy radni jeszcze złożyli oświadczenia majątkowe. Przypominam, że poniedziałek jest ostatecznym dniem, tak? Dziękuję. Proszę bardzo.
Według mojej wiedzy uzyskanej od radnych członków Komisji Finansów nie pobierano żadnych opłat z tytułu dzierżawy placu po byłym PGK od firmy Dekpol. Pozwoliłem sobie dokonać kilku obliczeń, biorąc pod uwagę tylko 10 groszy za metr dzierżawy dziennie. Gromadziłoby to wpływy do budżetu gminy w wysokości około 230 tysięcy rocznie. Licząc całą powierzchnię 6250 m2 placu. Chciałbym zapytać, dlaczego pieniądze te nie trafią do budżetu gminy? Kto tego nie dopilnował, jeżeli nie dopilnował, lub o tym nie zadecydował? Proszę o wyjaśnienia zarówno w formie ustnej teraz, jak również w formie pisemnej jeszcze przed sesją absolutoryjną. To jest moje pierwsze pytanie. Chciałbym w imieniu członków Koła Sztum Stowarzyszenia Młodzi Demokraci przekazać wyniki ankiety, jaką prowadziliśmy na naszym profilu Facebook przez okres około 2 tygodni. W ankiecie zapytaliśmy sztumskich internautów, jaka najbardziej priorytetowa inwestycja powinna być realizowana w Sztumie po zakończeniu rewitalizacji jako pierwsza. Podaliśmy kilka wariantów odpowiedzi, m.in. modernizację stadionu miejskiego, przejęcie i rewitalizację, remont dworca PKP, inwestycje drogowe. Internauci mieli również możliwość dodawania własnej propozycji inwestycji oraz oddania na nią głosu. Dodatkowo głosujący mogli polecać ankietę swoim znajomym z portalu społecznościowego Facebook. W sumie w ankiecie oddano 116 głosów. Jej wyniki przekazujemy Państwu jako materiał opiniotwórczy i głos mieszkańców w dyskusji na temat kierunków rozwoju naszej miejscowości. Przypominamy, że ankieta miała na celu wskazanie przez mieszkańców gminy Sztum priorytetów, jakimi powinien kierować się samorząd gminy w dalszym procesie inwestycyjnym. Z góry dziękujemy za zapoznanie się z wynikami ankiety. Przekażę teraz panu przewodniczącemu oraz panu burmistrzowi w formie pisemnej. Chciałbym również zapytać, czy dokonano już ponownej wyceny obiektu Sztumskiego Zamku i jeżeli tak, to kiedy ponownie obiekt zostanie wystawiony na sprzedaż? Chciałbym zaproponować radnym w celu większej integracji organizację akcji wspólnego sprzątania jednego z brzegów naszych jezior, jednego z brzegów jezior sztumskich, o tak powiem, czy to Wadowickiego, czy na Barlecie, to do wyboru. Myślę, że byłaby to wspaniały element integracyjny, a także coś więcej dla społeczeństwa poza procesem decyzyjnym, w jakim tutaj uczestniczymy cały czas. To daje do rozwagi. Nie narzucam, kwestia przemyślenia. Myślę, że tu urzędnicy pomogą w organizacji takiej akcji, zapewnią odpowiedni sprzęt. Potem moglibyśmy zrobić jakieś ognisko integracyjne. Wszystko do rozwagi.
Czyli rozumiem czyn partyjny.
Chciałbym również... Słucham?
Czyn partyjny.
To się kojarzy z czynem partyjnym.
Z czynem społecznym, no nie wiem, społecznie, byśmy robili to społecznie dla społeczeństwa, czyli również dla nas, no nie wiem.
Adam nie zna tego pojęcia.
Nie wiem, nie znam czegoś takiego jak czyn społeczny. Chciałbym również poprosić o interwencję w sprawie rozpadającej się tablicy informacyjnej informującej o fakcie zawarcia rozejmu w Śląskiej Wsi. W tej chwili stan tablicy jest fatalny, literek już po części tam nie ma na tej tablicy, no prosiłbym po prostu o jej restaurowanie. Chciałbym zapytać również, jakie jest źródło finansowania remontu budynku przy plaży miejskiej w Sztumie, o którym pan burmistrz wspominał podczas dzisiejszej informacji międzysesyjnej. Chyba z mojej strony byłoby to tyle. Dziękuję za udzielenie głosu.
Dziękuję bardzo, proszę bardzo. Jeszcze chciałbym zabrać. Proszę bardzo. Ale przepraszam, kobieta pierwsza. Proszę.
Ja generalnie chciałam przekazać jak gdyby takie prośby mieszkańców, którzy zgłaszali się i zgłaszają bardzo często do mnie, a chodzi właśnie o rewitalizację tam przy Placu Wolności. Jest prośba ogromna tutaj do nas, żebyśmy się zastanowili naprawdę, zanim odbierzemy tą inwestycję, ponieważ no naprawdę mieszkańcy czekali, cytuję, tak jak mówią, 40 lat na modernizację Sztumu. Jest ona, ale tak naprawdę to nie jest jakość, tylko jakość zrobiona. Naprawdę. I po prostu, żebyśmy tak pochopnie tego nie odebrali bo być może to wszystko tak po prostu z zewnątrz wygląda elegancko, fajnie się zmieniło, fajne oświetlenia wieczorem, idzie, rzeczywiście miasto się zmienia i to nie ulega żadnej wątpliwości. Ale po prostu nawet spacer po Placu Wolności dla jakiejkolwiek kobiety, to nie muszą być szpilki, zresztą mężczyźni tak nas nie zrozumieją. W każdym bądź razie niech to będą buty nawet bez platformy, tam idąc po tym bruku, to naprawdę można nogi poginać. Mało tego, ludzie, którzy mają małe dzieci, jeżdżą wózkami po tym bruku, no też mają jakieś tam pretensje. No, to są po prostu słowa mieszkańców i wielka ich prośba, żeby tego partactwa tak po prostu swobodnie nie odebrać. Bo ludzie, którzy tam robili, to nie byli żadni rzemieślnicy, którzy mieli ten zawód, jakikolwiek, czy wyuczony, czy niewyuczony. Ja uważam, że jeżeli ktoś się podejmuje jakiejkolwiek pracy, to powinien ją zrobić dobrze. Bo jeżeli ja czegoś nie potrafię, to mówię sorry. Nie zrobię tego, nie podejmę się, bo ja tego nie potrafię. Także no to jest taka, no można by było ciągle o tym mówić, ale no puenta tego wszystkiego jest taka, że po prostu no, naprawdę wyciągnijmy konsekwencje z bardzo dużo, dużych wydanych pieniędzy. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Mam dwie takie sprawy. Jedna sprawa to chodzi mi o Uśnicę, znak wskazujący, gdzie znajduje się ta miejscowość od drogi głównej, czyli nie od asfaltu. Jest w granicach gdzieś 600-700 metrów od drogi i tam wskazówka wskazuje, że są Uśnice. Uważam, że ten znak powinien stać przy drodze, przy asfalcie, wskazywać, gdzie te Uśnice są, bo nawet ani tablicy informacyjnej nie ma, a jest strzałka podana 600 metrów od drogi, także ona nikomu niczego nie informuje, chyba że sarnom, jak mają biegać. Druga jest taka sprawa, rozmawialiśmy, ja już mówiłem, że nie będę mówił nic na temat Białej Góry, na komisji mówiłem, ale dostaję telefony. Ostatnio dostałem telefon, że ktoś sobie jadąc przez tą ulicę, tą główną drogą przez Białą Górę, urwał folię. Także chciałbym jeszcze raz zaznaczyć, że tam się dzieje coś już gorszego, żeby tę drogę doprowadzić w miarę do przejezdni, przejechania, żeby ludzie już nie dzwonili, że tam się coś urywa, gdzieś ktoś wpadł. Dziękuję, ja tyle jest interpelacji.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z radnych ma pytanie? Nie widzę. W takim razie zamykam ten punkt i przechodzimy do udzielenia odpowiedzi na pytania. Proszę bardzo.
Pierwsze pytanie zadawał pan Adam Kaszubski, radny. <clears throat> Opłaty za użytkowanie placu po przedsiębiorstwie gospodarki komunalnej Miasta.
Tak, więc ja pana radnego chciałbym odesłać do ostatniego protokołu z ostatniej sesji, bo takie pytanie zadał pan Andrzej Murawski i tam jest odpowiedź na to pytanie, więc proszę się z tym protokołem dokładnie zapoznać. Chciałbym też podziękować za ankietę Młodych Demokratów, bo to znaczy, że docieramy dobrze do mieszkańców z naszymi propozycjami, bo dokładnie to, co wyszło z ankiety, to jest program, który realizujemy, czyli inwestycje drogowe. Gmina angażuje się zarówno w przygotowanie inwestycji związanych z drogami krajowymi, wykonujemy dokumentację. To nie nasza wina, że w budżecie państwa nie ma środków na realizację tych inwestycji. Wspieramy program schetynówek, monitujemy w Zarządzie Dróg Wojewódzkich o naprawy dróg wojewódzkich. Dzisiaj pan starosta był podpisać porozumienie, znaczy list intencyjny z marszałkiem województwa. Jest szansa na to, żeby otrzymać środki na dokumentację, na wykonanie dokumentacji do drogi do Białej Góry. Przygotowujemy dokumentację na ukończeniu osiedla parkowego, także wydaje mi się, że mieszkańcy dokładnie odpowiedzieli tak jak samorząd. Proszę?
Tak, ulica Kwidzyńska jest dokumentacja przygotowywana. Tak samo stadion, jest to inwestycja, kończy się, znaczy przygotowanie do inwestycji, kończą się prace nad dokumentacją i również...
Panie burmistrzu, jeśli mogę przerwać, panie burmistrzu, bo nie zapoznał się pan z wynikami ankiety.
Czekaj,
To pierwsze miejsce zajmuje zagospodarowanie Zamku Sztumskiego, nie inwestycje drogowe.
Tak. Nie, no ja chciałem do zamku przejść.
Aha, przepraszam.
Ja chciałem przejść. Ja tak po prostu może od końca zacznę, żeby napięcie rosło.
Aha.
Natomiast jeżeli chodzi o stadion, no to przecież też pan radny wie o tym, że dokumentacja jest to w naszym planie inwestycyjnym. Mam nadzieję, że inwestycje zamrożone przez Ministerstwo Sportu w związku z Euro 2012 zostaną odmrożone i samorządy będą mogły się starać o środki na właśnie swoje mniejsze obiekty, a nie tylko na pomniki za miliardy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o zagospodarowanie zamku, to również informujemy cały czas systematycznie i radnych, i mieszkańców. Jest to w naszej ofercie inwestycyjnej, jest to też w bazie Państwowej Agencji Inwestycji Zagranicznych, ponieważ oni też oferty związane z turystyką wśród inwestorów rozpowszechniają i szukają takich inwestorów. Na pewno przedstawię w najbliższej sesji radnym projekt uchwały o zmianie naszej uchwały o sprzedaży zamku, żeby była bardziej ona elastyczna, ponieważ ta obecnie mówi o obiekcie czterogwiazdkowym, więc może dojrzeliśmy do czasu takiego, żeby ta oferta ewentualnie, cele te same, ale po prostu niekoniecznie aż tak wysoki poziom inwestowania. Także dworzec natomiast PKP jest, modernizacja tej linii kolejowej jest w ramach przewidziana środków, które Polska otrzymuje z rządu szwajcarskiego. Natomiast sam dworzec, mam nadzieję, że spółka PKP ten dworzec zmodernizuje. Ja wiem, że w niektórych samorządach, niektóre samorządy przejmują dworce, ale samorządy przejmują dworce tam, gdzie one są w centrach miast, po to, żeby po prostu wpisać dodatkowe funkcje. Nasz dworzec niestety jest peryferyjny i przejęcie tego dworca, no chciałbym zapytać radnych, na jaki cel mielibyśmy ten dworzec wykorzystać, skoro jeszcze mamy swoje budynki w centrum miasta, które wymagają remontu, chociażby budynek biblioteki, czy budynek, który, tu radnym chcę powiedzieć, że rozmawiamy z zakładem karnym, żeby przejąć budynek Kwadro ewentualnie na bibliotekę i właśnie tego typu obiekt multimedialny związany z biblioteką. Wycena zamku, jeżeli będzie zmiana uchwały, to wtedy dokonamy wyceny tej Tego zamku. Tablica w Sztumskiej Wsi, tam się rozpoczął projekt rewitalizacji centrum Sztumskiej Wsi. Między innymi będzie przeniesiony w ramach tej rewitalizacji kamień i wszystko to, co tam jest obecnie, zostanie przeniesione do centrum wsi, i więc będzie też i nowa tablica. To jest po prostu już, kończy się, że tak powiem, historia tego miejsca w takiej formie, w jakiej jest to obecnie. Natomiast jeżeli chodzi o budynek, remont budynku przy plaży, to informowaliśmy też i na komisjach, i na sesji. Jest to finansowane z naszego budżetu, z tym, że będziemy się starać o środki, o zwiększenie dofinansowania naszego projektu związanego z modernizacją bulwaru nad jeziorem. I jeżeli by Zarząd Województwa zwiększył nam dofinansowanie, no to wtedy po prostu byśmy mieli środki na to, żeby no, niejako zrekompensować ten wydatek z naszego, ten bezpośredni wydatek z naszego budżetu. To byłoby wszystko. Tak, jeżeli chodzi o interpelację pana Kaszubskiego, poproszę panią Ewelinę, tak?
Jeżeli chodzi o centrum miasta i bruki, które są zrobione, jest od miesiąca czasu praktycznie raz w tygodniu, obecnie od 2 tygodni chodzimy praktycznie codziennie. Pokazujemy miejsca, które są naprawiane, które są, gdzie jest kostka poprawiana. Kostka wybrana jest w 2007 roku jako taka, a nie inna. Bo moglibyśmy, tak, w dokumentacji, moglibyśmy zrobić z powrotem wszystko asfaltowe, ale nie na tym nam zależało.
Dokumentacja.
Chcieliśmy kostkę brukową, granitową, to więc jest dokładnie to, co jest w dokumentacji.
Chodzi o jakość pracy wykonanej.
Proszę Państwa, ja chciałbym Państwa zapewnić, że my płacimy prawdziwymi pieniędzmi, chcemy prawdziwej pracy, dlatego są te przeglądy. Nie będziemy odbierać. Ja bym bardzo prosił, żeby nie wpadać w tak dramatyczny ton, bo my po prostu mamy takie same rozumowanie jak wszyscy tutaj obecni, że będziemy po prostu oczekiwać jakości, odpowiedniej jakości wykonanych prac.
Cieszę się.
I pan Heniu Wiewiórka, tablica informująca o miejscowości Kuśnice i przejezdność drogi Białej Góry.
Ja powiem tak, że z panią sołtys był, nie ma akurat, nie popatrzyłam, czy pani sołtys jest, ale z panią sołtys były ustalane znaki dotyczące miejscowości, bo to są wnioski, które były składane na zebraniach miejskich i wiem, że przynajmniej część tablic, które pani sołtys wskazała, zostały zainstalowane. Na pewno Farbary są, bo to sprawdzałam. Natomiast co do Łuśnic...
Nie, nie chodziło o Barbary, chodzi o znak, który jest od drogi głównej, czyli od asfaltu, 600 metrów w lesie postawiony, który nikomu nie jest do niczego. Żeby ten znak przenieść te 600 metrów do drogi asfaltowej Będzie się to przybrało.
Mówi pan o drodze powiatowej? Panie radny, czy pan mówi o drodze powiatowej, o tym asfalcie?
Tak, tu chociaż przy bruku, jak jest przystanek tam były, to tam pokażcie mi było, ale tam...
To wystąpi. Znaczy możemy wystąpić, bo to nie jest pas drogi gminnej, możemy ewentualnie wystąpić do powiatu i poprosić.
Ale może pan radny też wystąpić do powiatu.
Bo to nie jest nasza droga.
A to gdzie, to do kogo ten znak tam stoi?
Powiat, to jest droga powiatowa.
Dobra, ja tylko dałem pytanie tak, jak mieszkańcy to zadają, więc ja tylko mogę powiedzieć za mieszkańców, nie za siebie. U mnie stoją znaki, na razie nikt nie zwraca uwagi na to, czy stoi. Są znaki, każdy wie, gdzie wszystkie po lesie.
Natomiast w przypadku Białej Góry to jest droga wojewódzka.
Słucham?
Jest to droga wojewódzka, Biała Góra. Ta droga, która prowadzi do Białej Góry, jest drogą wojewódzką. To nie jest droga gminna.
A przystanek gdzie stoi?
Możemy na tej samej...
Przy drodze gminnej czy przy drodze wojewódzkiej?
Wojewódzkiej.
Wojewódzkiej?
Tak.
No to tam postawcie to informacyjne. To jest tylko strzałka informacyjna, ludzie.
Ja nie rozumiem. Mówimy o Białej Górze, czy mówimy o Uśnicach? Bo nie rozumiem.
O Uśnicach mówię.
Skończyliśmy teraz, skończyliśmy dziury w Białej Górze.
A Biała Góra to jest droga, Biała Góra to jest droga, ta tutaj koło sklepu, ona idzie cały czas prosto, chyba się łączy, aż leci do Uśnic. I tam ludzie jeżdżą do domu, mają het, het, muszą mieszkać. Jadą tą drogą i gdzieś ktoś dzwonił dzisiaj nawet do mnie, bo bym nie brał. Obiecałem, że nie będę brał tego. Ale zerwał sobie tam jakiś, urwał sobie spoiler i mówi, panie radny, jak to jest? Tyle razy pan mówił, że będzie droga robiona, a nie jest, a ja sobie urwałem spoiler. No to mój Boże Święty, to ja tam jechałem.
Panie radny, ja pana uprzejmie informuję, że droga w kierunku na Białą Górę, poczynając od przejazdu kolejowego,
Nie.
Nie.
przepraszam, od tablicy za byłą szkołą ulicy Żeromskiego, czyli na wysokości drogi brukowej, od tego momentu to jest w kierunku do Białej Góry, to jest droga wojewódzka. Przez Sztumskie Pole w kierunku na Białą Górę.
Mi chodzi w samej miejscowości Biała Góra.
Też wojewódzka.
To jest droga wojewódzka.
I znowu
Dobrze, ale panu radnemu chodzi o drogę od sklepu prowadzącą do Uśnic, dół ten leśny później tam.
ta, aż do mieszkańców tam do tyłu, ludzie, no gdzie my mieszkamy, gdzie to jest mieszkać?
Tak jest. Za sklepem pana Ściborowskiego, jeśli dobrze pamiętam. Za sklepem pana Ściborowskiego prosto jest droga, którą można dojechać do Uśnic.
Tak, o tą drogę właśnie chodzi.
O tą drogę chodzi. Nie wiem, czyja ona jest, tylko wiem, że dlatego
A nie chodzi mi o żadne województwo, o żadne krajowe, ludzie. Chodzi mi o drogę gminną, naszą gminną, po której mieszkańcy Białej Góry jeżdżą.
W kierunku do boiska, tak?
Nie, dalej, boisko jest po prawej stronie, tam trzeba jechać dalej prosto.
Ale w tą stronę. Dobrze. Jeżeli chodzi o tą dziurę w drodze, to jest tak.
Ja nie wymyślam tam asfaltem jak krajowe czy wojewódzkie, to niech sobie zostawmy spokój, bo nie mamy do tego władzy, ale nasze gminne.
Dobrze, panie radny.
Czy ktoś nie uzyskał odpowiedzi jeszcze?
W takim razie zamykam ten punkt. Przechodzimy do ostatniego punktu. A więc następna, 18. sesja Rady Miejskiej odbędzie się 31 maja, to jest czwartek, gdyż zgodnie z ustawą o finansach publicznych burmistrz przedkłada Radzie sprawozdanie finansowe w terminie do 31 maja. To jest ostateczny termin, kiedy pan burmistrz musi to przedłożyć, więc wówczas będzie sesja. I tak chcę ponowić prośbę pana burmistrza o wzięcie udziału w dniach, w obchodach pierwszych dni majowych. Mamy to święto, podpisanie porozumienia z gminą Kopiszki, więc bardzo bym prosił o skorzystanie z zaproszenia, tak? I w związku z wyczerpaniem porządku obrad 17. sesji Rady Miejskiej zamykam obrady i wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za udział i życzę miłego wypoczynku w czasie następnego tygodnia. Dziękuję bardzo.
Bardzo fajnie. Dobrze się podobało. Tego było piękne.
Ale panie burmistrzu, ja dzisiaj byłam
Idziemy.
Jeżeli ktoś ma problem, to chodzi płytami. Ja rozumiem osoby niepełnosprawne, ale ja widzę
Tak.
Tak.